I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Try to catch me howling at the moon. Try to catch me howling at the moon.
Dostałem skurcze i w niektórych momentach trasy musiałem stanąć. Bardzo słaby wynik.
Ciężko. Pogoda super, bardzo dużo punktów nawadniania. Cała trasa mega fajnie zabezpieczona, szybka. Jestem bardzo zadowolony, że jestem drugim Polakiem na mecie. Po cichu liczyłem, że może będę pierwszym, ale niestety zawodnik ten z Polski pierwszy był poza zasięgiem, ale i tak jestem mega zadowolony. I chciałbym tylko dodać, że już za niespełna półtora miesiąca będę próbował pobić rekord świata w podwójnym Ironmanie.
Zaskoczony jestem naprawdę, bardzo się cieszę, bo to jest dla mnie no, coś niepojętego, naprawdę. Startując chciałem się załapać w pierwszej 20, a tu 11 miejsce, to jest super, naprawdę.
Trasa bardzo ciekawa, malownicza. Dużo ludzi było dzisiaj, dużo kibiców, pogoda dopisała.
Dużo zakrętek, zbiegów, podbiegów i pogoda.
To jest bieg, który po pierwsze się wpisał już w historię. Jest jeden z najlepszych i największych biegów w Polsce i nie tylko w Polsce, ale i w Europie. W tym roku się zapisało 6300 osób. Prawie 6000 wzięło numery startowe. Ma w nazwie z historią w tle. Startuje zawsze w Krakowie na rynku, gdzie jest miejsce wpisane na listę światowego dziedzictwa. Biegnie przez w zasadzie wszystkie dzielnice, począwszy od Podgórza przez Nową Hutę, wracając tutaj.
Biegowy weekend w Krakowie przeszedł już do historii, a to za sprawą 20. edycji Cracovia Maratonu. Ale jeżeli Wy chcecie spróbować swoich sił w tej dyscyplinie sportu, Zarząd Infrastruktury Sportowej ma dla Was idealne rozwiązanie. Treningi biegowe, które trwają cały rok. Wszelkie informacje znajdziecie na stronie internetowej ZIS-u.